Moi drodzy, mamy to! Jesteśmy na drugim, na drugich katakumbach, dungeonach, proszę państwa, i pierwszy raz będziemy mieć do czynienia z mini-bossem na tym właśnie drugim poziomie. Nigdy, nigdy chyba go nie robiłem. Będzie to chyba prawdopodobnie pierwszy raz. I'm not sure, ale tak mi się wydaje. Zaraz się przekonamy zresztą, a postanowiłem to też dla was nagrać. Mimo że jesteśmy w tym momencie tak naprawdę na streamie, ale no wiecie. Nie każdy ogląda streamy, więc jak coś, to zapraszam serdecznie. A tymczasem wybijamy tutaj na razie na spokojnie, żeby wiecie, gdzieś, gdzieś zaraz mnie nie podhaczyło po sześć osiem potworów naraz, żebym ja się nie wywalił. Ale staram się tutaj jakoś podejść do tego z głową. Pod warunkiem, że znajdziemy tego bossa. Patrz, jak on wygląda. On wygląda jak ten, nie? Yo. Wiecie co? Gdzieś tu na dół trzeba zejść na pewno. Oj, nie wiem, czy nie zszedłem na złe dół. Za dziesięć minut jest event jakiś. Teamfight, a mogę go przyjąć. Bo teamfighty są spoko. A teraz... Dobra, jest ten mini bossik. Czy z nim się coś robi? Ja nawet nie wiem, czy z nim się coś zrobi, widzowie? Czy tylko się z nim walczy? Ja nie wiem, odporność ma jakąś, ale... Chyba się z nim tylko walczy, no to wychodzi. No ale, no dobra, no to day, day, day. A tu się poryć można, bez kitu. Tutaj da się normalnie można poryć, można się pomylić, nie? No ale on obrywa, obrywa, wiesz, obrywa. No bo nie, z niektórymi bossami trzeba robić tak, że na przykład e, na jakieś poisony się zanosi, czy coś w tym stylu. A tego mini bossa to się chyba po prostu bije.
Wejdź do świata Return of the Saiyans, darmowego M M O R P G inspirowanego Dragon Ballem. Wybierz postać, zbierz drużynę i walcz o dominację w epickich bitwach P V P. Eksploruj tajemnicze dungeony, rozwijaj swój ekwipunek i buduj własny klan, by rządzić Future Earth. Zarejestruj się przez link, który znajduje się w opisie i zgarnij trzy dni premium.
Bo tego głównego bossa to się na poisony takie zanosi. A ten? Prawdopodobnie nic takiego, nie? No zaraz się okaże, co prawda. Ale chyba jest git. On już zniknął, czy... Pokonany chyba. No. Pokonany. No dobra, zobaczmy jeszcze od razu, czy ten inkubator wybucha, czy nie. Nie, nie trzeba tutaj. Ej, no to dobra, udało nam się, nie poszło źle w takim razie. No, te beczki fioletowe akurat są do wybuchania, ale tamte akurat nie działają. Tamte akurat nie działają, więc prawdopodobnie e, są ekspozycją, że to tak ujmę.
No ale tego dungeona mamy tak naprawdę spoko, nie? Ten dunk jest taki... A, czekaj, o, tędy, tędy. Trzeba... Bokiem, bokiem trzeba wyjść, moi drodzy. Lecimy teraz na, na dół, tak? Tak jest, teraz musimy zejść tutaj na dół. Będziemy kontynuować. Mm, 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 mm. A nie, czekaj, tu już byłem. To nie, źle, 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 moi drodzy. Tutaj na dół. Na południe jeszcze. Jeszcze środkiem trzeba przejść. Pamiętajcie oczywiście, że z moim kodem Gorgo, moi drodzy, macie trzy dni paca na start za free. Nawet jeżeli już mieliście kiedykolwiek konto zainstalowane, kupione i tak dalej, to i tak te trzy dni paca wam się dodają i tak, i tak. Także myślę, że spoko deal. Myślę, że jak, jak za darmo, to, to jest, to jest dobrze, nie? Walka trwa nadal. Ale tutaj spoko, nie? Bo tutaj też przed chwilą padliśmy. No ale, ale co? Jakby czasami trzeba trochę zaryzykować, spróbować czegoś innego. No a myśmy się akurat w Poisona tutaj wbili wcześniej i niestety healing, healing, że to tak ujmę, nie wyrobił, nie? Healing nie wyrobił i nasza postać została spakowana do walizy. Tutaj fajnie, że te tokeny się zbierają, już mamy dziewięćdziesiąt osiem z dzisiaj, co jest ogólnie bardzo dobrym wynikiem. Ty, idzie by to postawić, żeby to wybuchło idealnie. Myślicie, że tutaj? Nie, nie, niestety nie tutaj. Znaczy, tu też git, ale na szczęście mamy drugą jeszcze, więc spoko. Jedziemy od razu z tą drugą beczką, tylko sobie tutaj zrobimy delikatny porządeczek. Pach, pach, dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry, pach, dobra, czekajcie. A to jeszcze, jeszcze nie zostałeś pokonany. Jeszcze nie zostałeś pokonany, byczku. Co tutaj jest? Nie! Ale się sfailowałem już. Ciemno było, widzowie, ciemno było, ale spokojnie, poradzimy sobie. W ogóle mamy trzech, trzeci secret file. Jak to zbierzemy wszystkie, to będziemy mieć więcej punktów, nie? Więcej punktów dostaniemy, a później będziemy mieć, jak uzbieramy odpowiednią ilość punktów, to będziemy mieć detonator. Taki zajebisty, który będzie nam ułatwiał tak naprawdę mocno robotę. Szczególnie jak chodzi o te wybuchające beczki. O, ale tutaj ile potworków, grubo. Pododawane są nowe rzeczy, które powinny być w Diablo dodane. No tak, bo tutaj widz gra w Diablo nowe, zupdate'owane na prywatnym serwerze, tak jakby, nie? No, ale taka klasyczny Dragon Ball to w sumie spoko opcja. Jak ktoś lubi grać na takiej oldschoolowej, oldschoolowej Tibii i czasami właśnie przejść sobie na inny jakby, inny tryb, inny styl gry trochę, to myślę, że może być to dla niego mega spoko taką odskocznią, nie?
Odskocznia na takim poziomie, powiedzmy, porównywalnym do Tibii. Co tutaj jeszcze było? Czekaj, tutaj mieliśmy jeszcze tego jednego wariata. Dexo, twoje dni już minęły na Tibijce. Nigdy nie, nigdy, wiesz jak to jest. Tibia... Tibia nie wybacza. Nie no, ale tak na poważnie to każdy kończył z Tibią sto razy. A później wiadomo jak to się kończyło, nie? Często tak było, nie? Nie mam normalnej Tibii do streamowania. Mam normalną Tibię do streamowania. Akurat teraz mam tego współpracę, wiesz, z Dragon Ballem. Dzisiaj w sensie. I mam akurat Dragon Balla dzisiaj, ale Dragon Ball, powiem ci, fajny jest. Jeżeli ktoś lubi oglądać anime, to myślę, że mógłby się odnaleźć, nie? Fajny tak, o troszkę taka odskocznia też, coś innego, nie? Tak jak mówiłem wcześniej, właśnie gdzieś tam tłumaczyłem widzom, dla których nagrywam ten odcinek. A że nagrywam go podczas mm, streama, no to czasami też odpowiadam, wiadomo, gdzieś tam na komentarze ludzi. No popatrzcie, kolejny secret file. To już mamy cztery na pięć. O, i pięć na pięć, no i super, dobrze, dobrze. Bo już myślałem, że gdzieś go zostawiłem, nie? No, bo Dexo to byś musiał na treasurę wejść na osiem zero, a nie na tą nową Tibię, bo ta nowa Tibia to już nie ma nic wspólnego z Tibią. Taka prawda. Jeżeli ktoś chce grać na takiej Tibii prawdziwej, starej, oldschoolowej, albo jeszcze jakiejś starszej, nie? No, bo to jest w ogóle inny, inny świat, inny świat. Ej, coś jakiś ten. Patrzcie na to. A to są takie przyspieszone serwery, nie? To takie na miesiąc i to doduwa, nie? A ja mówię o takim jeden iks exp, żebyś miał na stałe. A nie, że po trzech miesiącach się logujesz, a tam już nikt nie gra. No. Tak to jest czasami. Ale to wiadomo, każdy ma jakby swoje preferencje. O kurde. O, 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 ale się kurczę napaliły gówniaki. Ale walka, widzowie, ale walka. Dobra. Udało się. Udało się opanować trochę sytuację. Ale była jazda teraz. No. Tak, tak, jest dużo takich serwerów sezonowych, nie? Co sobie gdzieś tam robią ludzie. Wiadomo, dla każdego coś się znajdzie. Także widzowie, możecie też dać znać w komentarzach, jakie wy wolicie serwery, czy sezonowe właśnie, czy takie long-termowe, nie? Tak naprawdę wszystko zależy od preferencji, nie? Ja kiedyś grałem też na jakimś dinerze i tak dalej, to, to fajnie mi się tam grało, mimo że miałem świadomość, że te serwery długo jakoś tam, wiesz, Nie postoją, a moja postać nie będzie nic warta. Ale dla samej zabawy się grało super, nie? Także tak to zazwyczaj wygląda. Wiesz co chodzi. Zaraz będziemy mieć tego, zaraz będziemy mieć bossa. Tak naprawdę została nam prawa strona i lewa. Czy się prawą robimy teraz? O kurde, to ja nie wiem. Sign in. Nie mogę się zinować, bo jestem w dungeonie, okej. No szkoda, dobra, no to prawdopodobnie przepadnie, przepadnie nam ten event. No ale trudno. Mamy inny event teraz, osiemdziesiąty szósty Magic, ale prawdopodobnie to jest ten, który straciliśmy wcześniej podczas tibijskiej dedówy, nie? Czasem tak bywa, nie? Tararara, tarara. Ale dobrze to idzie. Dobra, bitka nie jest zła. Co? Jeszcze jakiś jeden został? Nie, cztery zostały niby. To może tutaj są schowane, co? Raz, dwa, trzy, cztery. Idealnie. Jak schowane pod sam koniec były, nie? A one są właśnie naszym, naszą drogą, naszym kierunkiem. Wskazują jakby... Wskazują stronę, w którą mamy iść, żeby pokonać tego jakże silnego bossa. Dobra. Jak się ma na niego patent, to taki silny wcale nie jest, ale jest uciążliwy, nie? Jest naprawdę uciążliwy, szczególnie jak zacznie być odporny na ciosy, to już jest w ogóle denerwujący. No a w tym czasie to my musimy, wiecie co, musimy cały czas gdzieś próbować obczajać, sprawdzać i go gdzieś tam ładować na dziąsło. O, teraz ma odporność akurat, ale na szczęście nam się tutaj fajnie zrespiło obok nas. No ale niestety event nas ominął. Myślałem, że może jakimś cudem, kurczę, zdążymy na ten event, ale niestety się nie udało. Nie tym razem, no. Czyli podsumowując, śpieszyć się już jednak nie musimy. O. No szkoda, szkoda. Myślałem, że uda mi się jeszcze wejść i kliknąć ten event. No, ale nie tym razem. Nie tym razem. Ciekawe, czy coś fajnego nam tutaj z niego poleci. O, mamy farta, bo akurat jest tutaj boss. O, ty, co tu się dzieje? Czemu on się nie leczy? Nie! A. A, ja musiałem w tego Poisona chyba wejść i on się nie leczył przez to. Ale to on miał wejść w Poisona, a nie ja. Co tu się stało? Ja musiałem w niego wejść chyba, widzowie. Musiałem wejść razem z nim chyba. Ale fart, że ten, nie? Ale fart, że mi się udało uciec. Grubo. Ej, coś tu jest jeszcze. Ty. Pierwszy raz tu jestem. Co to jest? Jakiś bonus? Ale jaja. Tak se wszedłem dla beki i mówię, dobra, idę w lewo, zobaczymy, co to jest.
Ty, no fart niesamowity, no. A tutaj na przykład nie byłem jeszcze, nie wiem co to są za ten. To jest chyba jakiś bonus, czy co to jest? Bonus stage jakiś? Coś tam na mapie jest, no. Ty, ale pierwszy raz tu jestem. Kozak, zaraz zobaczymy co to jest. Pewnie jakiś, nie wiem, no mini bonus, no bo co innego w sumie na logikę idąc. Jeszcze trochę mam poisona, znaczy potionów, znaczy się, poisona. Na poisona to ja muszę uważać, żeby zaraz nie było dedówy, nie? A w ogóle jak słychać mikrofon? Dobrze słychać? Fajnie? Taki dobry dźwięk, profesjonalny, czy nie? Powinno być już tak, kurczę, myślę, dobrze ustawione wszystko w tym O B S-ie, bo pod odcinki to już jest petarda teraz, jak będę nagrywał. Git, git? Aha, no to spoko. Ej, ciekawe jak ten, nie? Jak... E, czy coś tutaj będzie jeszcze? Ale miałem w ogóle, jakiego miałem farta na tym bossie, nie? Tam było tak blisko deski, że... Że to jest w ogóle jakiś, no nie wiem, no. Tibijski cud, widzowie. Ty, mini boss jakiś tu jest jeszcze. O kurde, drugiego mini bossa mamy. W ciągu jednego odcinka i w ciągu jednego miejsca mamy drugiego mini bossa. Normalnie słychać? Właśnie, a normalnie czy bardzo fajnie? Bo to różnica, nie? Ja bym chciał, żeby było słychać kozacko, nie? A nie normalnie, widzowie. Ja bym chciał, żebyście mi powiedzieli, Gorgo, ale tu jest jakość, ale to, ale ten dźwięk słychać, gościu, głośno, wyraźnie, lepiej niż muzykę. Co prawda muzyka teraz nie leci, bo nagrywam odcinek, ale, ale wiecie, co mi chodzi. No. O Jezu, normalnie muzykę z mowy robi. No, o to chodziło, tak. Pięknie. <laughs> Jest wszystko git. <laughs> To dobrze, to dobrze, to dobrze. Tyle starań, żebyście mieli dobry dźwięk. Musicie mnie zrozumieć. No to zajebiście. To zajebiście, że dobrze słychać. I patrz, ile jeszcze punktów miałem. W ogóle co się okazało, że jeszcze jeden mini boss był. Ale nam się trafił teraz. Dobrze, że nie wyłączyłem nagrywania, nie? Bez kitu, bo już chciałem z tego bossa wyłączać nagrywanie. Ale mówię, a co to za jakiś prąd z lewej strony? No sobie wejdę, zobaczę. Nawet nie wiem, czy on tu zawsze jest, czy był akurat. Czy może zawsze tu jest, albo prawie zawsze. Jeszcze tutaj mamy nagrodę, nie? Co my tutaj jeszcze możemy wybrać? Obtain, dobra. Punktów ile? sto siedemdziesiąt siedem już mamy. Tokenów. No to jest, nie no, to jest dobry wynik. To jest bardzo dobry wynik. Like, sub, komentarz, byczki. Yo.